Rutynowego sprawdzania terenu żołnierze trafili na dziwnie wyglądającą minę, jakiej nigdy wcześniej nie widzieli. I więc kapitana, który ostrożnie uniósł pokrywę i zobaczył w środku znak czaszki. Symbol tak zwane miny widmo, wyjątkowo trudnej do unieszkodliwienia. W kilku nieudanych próbach kapitan natychmiast kazał wszystkim odsunąć się na bezpieczną odległość. Wiedząc, że każdy błąd może skończyć się katastrofą, chwycił minę i pobiegł w stronę obozu. Jednocześnie prosząc asystenta o przygotowanie dużej misy z solanką, licząc, że to osłabi mechanizm wewnątrz. Gdy mina trafiła do wody, zaczęła podejrzanie bulgotać. To był zły znak. Kapitan złapał asystenta i natychmiast wybiegli z namiotu. Chwilę później potężny huk wstrząsnął obozem, ale dzięki szybkiemu refleksowi obaj wyszli z tego tylko lekko poturbowani. Tymczasem nowi rekruci odbywali trening. Instruktor zakopał dziewięć ćwiczebnych min i kazał ekipom wybrać trzy osoby. Jeden z rekrutów zaproponował losowanie kart i sprytnie podsunął bezpieczną kartę koledze, ale instruktor natychmiast podmienił je, przez co właśnie on musiał wejść na poligon jako pierwszy. Choć mina okazała się atrapą, rekrut próbował potem podarować instruktorowi prezent, aby poprawić sytuację. Następnego dnia ten zaprowadził go na górę, wyrzucił banknoty z paczki papierosów, które dostał, prosto na prawdziwe pole minowe i rozkazał rekrutowi zebrać wszystkie co do jednego. Chłopak osłupiał. Jak miał to zrobić, nie nadeptując na nic niebezpiecznego?